Witam, witam. Um, mityczny tytan uciekł. Nie udało się go pokonać. Uciekł. Niesamowite. Ale podobno ma dać jakieś nagrody. Zapomniałem zrobić wszystkich ataków. W sensie wieczorem nie zrobiłem, um, a, a rano zaspałem. Natomiast jak widzicie, najlepszy atak u mnie milion trzysta tysięcy. Zagrałem jeszcze raz tym samym składem, który pokazałem na filmie i poprawiłem wynik. Um, później zagrałem jeszcze sobie w ogóle jakimś badziewnym i też było lepiej niż na filmie, więc nie dziwię się, że niektórzy tam mówili, e, mógłbyś dużo lepiej. Wiem, tym składem mógłbym spokojnie półtora, nawet do dwóch milionów. E, natomiast dwa miliony, jeśli bym dodał talenty. Ale te mityczne tytany są po prostu chore. Celowo trzymam ekran na tym pięć milionów w wyniku indywidualnym za pojedyncze uderzenie. E, z pingwinami te wyniki były w okolicach dwóch, dwóch i pół miliona, zazwyczaj tak średnio, nie? Tu cztery, pięć, ok. Dlaczego? Dzień dobry. Dodatkowo goblin i brzdące. I jeszcze klockami też później grał. Och, mocna przegina, po prostu. A, cudowne postacie. Postacie, które niszczą e, jakikolwiek balans i rywalizację. Na szczęście ten event mitycznych tytanów jest e, o kant tyłka, e, z tego względu, że nagrody, nie mogę zobaczyć, są badziewne. I tu okej, rywalizują, można rywalizować o na top sto sojuszy, czy najlepszy sojusz, ale te nagrody tu nic nie znaczą. Natomiast jest kilku Polaków, brawo El Toro e, Loco, ten to zawsze wszędzie się wciśnie. Um, Black Mamba? Nie, chyba nie. Um, podobny nick. Dwa sojusze na pewno są w, z Polski w top sto i jest to, o tu brawo Masin. Um, dwa sojusze polskie w top sto to jest, no wiadomo, dwa obecnie najlepsze polskie sojusze. Jeden to jest Nemesis, sześćdziesiąte trzecie, brawo, a drugi to jest Kanciapa Aktywnych, brawo. O, przepraszam, jeszcze Jericho jest, też brawo, to trzy. Powiem trzy najlepsze polskie sojusze, no niech będzie. A więcej nie ma. Czekamy na nagrody i chyba dorzucę sobie Alka odłamki. No, powiem tak, nie udało mi się trafić Fara, nie udało mi się trafić Brzdący, nie udało mi się trafić ciem-, Ciemnopierza, mimo tego, że wiedziałem, że to będą postacie, które na przykład na Tytanach, ale też w walkach między graczami będą robiły często dużą różnicę. Z tego składu mam rekina. No ale trudno. Dlatego ja się tu nie ścigam, a nawet gdybym miał te postacie, to może bym zrobił jeden atak i już może bym nie musiał bić. Um, Okej, czekamy na nagrody.
No, pierwsza zakładka fantastyczna. No naprawdę rzeczy, które są mi em, bardzo potrzebne. Tytanowa tarcza. Fajna rzecz do grania a, rywalizacji żywiołów, jeśli ktoś nie ma wystarczająco postaci. Można brać do walki trzy postacie, nawet na poziomie pierwszym i używać tytanowej tarczy. Tego to nie wiem, czy kiedyś użyłem. No, narzędzia kula. No, cudnie. Um, ta. Artefakt chyba tylko raz dostałem z tego tytana. Ale przynajmniej tokeny jakieś na święta będą. Okej, tu artefaktu też nie ma, czyli nagrody takie po standardzie bym powiedział, no. Nic szczególnego. Jeszcze jakby dali korzenie nocy albo flaszki many. No, ten avatar to już miałem za każdym razem, jak był tytan. No, cztery zwoje. Spoko. A korzenie nocy? Nie. Czyli sam syf, ale no to jest taki event, dlatego my się na, jakoś nie spinamy, żeby go robić. Nasze podejście sojuszu to jest, niech każdy sobie zrobi dwa razy jeden procent, nie musicie nawet robić wszystkich ataków, ja też nie zrobiłem wszystkich. E, bawcie się i tyle. Czekamy na inne wydarzenia, bo to jest naprawdę słabe, jeśli chodzi o nagrody. One nie przekładają się w żaden sposób um, do, no, do wiecie czego, do nagród. Okej, zobaczmy talka odłamki. Jednak wykorzystam fakt, że jest rzadka skrzynka i rzadki tytan i dzisiaj nie będzie alka odłamków, a wrzucimy sobie skrzynki. No nie spodziewam się cudów ani tu, ani tu, w sensie ani w skrzynce, ani na tytanie, ale zobaczmy na razie skrzynię. Okej, ta pierwsza, jak na zwykłą, nie była aż taka tragiczna, a ta wygląda na standardową. Wow. No spoko. A przypuszczam, że z rzadkiego tytana będzie takie samo szaleństwo, natomiast to musimy chwilę zaczekać, bo czekamy oczywiście, żeby każdy go zaatakował. No to mamy nagrody z mitycznego tytana i szaleństwo dobrobytu, czyli nic. dwadzieścia symboli, kompas i magiczna perła. Cudownie, e, także no takie są te nagrody. Wy mówicie często pokaż dropy ze skrzynki rzadkiej i tak dalej, bo widzicie, że ją mam, jak gram jakiś turniej czy wojnę. No tylko po co? Tam nic nie ma. Z nagród z tytanów też nie. Szczerze to reklamy dają więcej niż te tytany czy, czy jakieś skrzynki. Um, także tutaj poziom podobny Jak nagrody z mitycznego. Um, właśnie, ja powiedziałem tu mityczny. To jest rzadki tytan, nie mityczny. Um, także tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Dajcie łapkę w górę. Um, trzymajcie się. Do zobaczenia.